Hejka, to mój trzeci filmik z Momio i w tym odcinku przejdziemy do mojej drugiej części szafy, bo w poprzednim odcinku właśnie nie dokończyliśmy tej szafy, ponieważ jest bardzo długa. W sumie mam dużo rzeczy, chociaż niektórzy mają o wiele więcej i skończyliśmy na włosach, więc teraz usta. Mam takie usta, to na Halloween. Po prostu ja będę mówić i pokazywać, bo nie chcę wam tutaj zanudzać zbytnio, a na końcu będą pozdrowienia, bo naprawdę no, na początku są takie najważniejsze rzeczy, więc tutaj odcień skóry i ja wam szczerze powiem, że jakby nigdy nie wybieram tego na pewno i tych. Najciemniej to wybieram ten, ale zwykle to wybieram ten. Nawet ten też taki mi się zbytnio nie podoba, więc najbardziej polecam ten, naprawdę. Więc polecam ten, w ogóle się rozbiorę, bo chcę wam to jakby tak bardziej pokazać. Biorę jakieś krótkie włosy, żeby po prostu było widać te rzeczy, co ja e, wam pokazuję. Więc teraz przechodzimy do takich raczej ozdób, to na walentynki. Tutaj takie piórka, rękawiczki, spodnie, robaki. No. Właśnie dużo osób było ciekawych mojej szafy, no więc postanowiłam zrobić taki odcinek, a propozycje kolejnego odcinku możecie dawać w komentarzach i na pewno się zainspiruję. Tutaj torebeczki. Zwykle ubieram tą, co jest na samym końcu. Tutaj taki króliczek, też fajna. Zwykle tą ubieram, jak w ogóle ubieram torebkę. Dobra. Teraz przechodzimy do narzutek, takich szlafroków i właśnie takich kurtek, tutaj piórka. O, ta kurtka mi się bardzo podoba. Płaszczyk, to na Halloween. No. Zwykle jakoś nie ubieram tych właśnie takich swetrów albo kurtek. Przeważnie jakby co, to tylko tą momio. A z moich wszystkich to najbardziej mi się podoba ta, ta i ta momio na początku. Tutaj już kończymy. I to już jest koniec. Ok. Teraz przechodzimy do makijażu oka. To na Halloween. I najbardziej mi się podoba e, tą, ten makijaż oka, który mam na końcu, czyli ten. Tego się tak mi się po prostu najbardziej podoba. E, tutaj są koraliki. Tutaj kolczyki, tutaj na Halloween takie kolczyki. Za bardzo ich nie widać. No ale niech już będzie. Tutaj takie na szyję, na uszy. Takie o. No a teraz przechodzimy do tego i tutaj mam tylko tatuaż, piegi i tatuaż, więc założymy, założymy sobie piegi. Teraz oksy. Ja zwykle to jak się ubieram, to raczej okularów nie noszę. W sumie sami możecie to zauważyć po moim looku. Raczej w żadnym nie ma okularów, chyba że na początku tylko, w sumie mam ich bardzo mało. Tutaj mam tylko takie coś na nos. I teraz moja ulubiona część, soczewki. I naprawdę dosyć mam dużo soczewek i, i po prostu bardzo je lubię, bardzo lubię je dostawać, kupywać, po prostu to jest moja ulubiona część w ogóle całej garderoby. Może to was trochę zdziwić, ale naprawdę po prostu mega lubię soczewki. I to takie niestandardowe. Te też mi się mega podobają.
Dobra. I tutaj już jest koniec, tutaj akurat pasków żadnych nie mam. No więc ubierzemy się w moją e, stylizację, tak mogę powiedzieć, którą chodzę na co dzień. I teraz przechodzimy do pozdrowień. Zrobię cięcie i zaraz przyjdę. Ok, już wiem, kogo mam pozdrowić i to będzie na samym początku Olga dwadzieścia, serdecznie pozdrawiam. Drugą osobą, która, którą pozdrawiam, to będzie Zuzik sześć pięć cztery. I ostatnią osobą, którą pozdrawiam, będzie procent Amanda Procent. I tutaj akurat było takie coś, że ja dałam post, że nagrywam i kto mnie zaprosi, ten będzie pozdrowiony, więc serdecznie ją pozdrawiam. Okej, wpadnę zobaczyć. No to fajnie, że wpadniesz zobaczyć. A ja na tym już chyba będę kończyła ten filmik. Jeszcze mogę sobie odebrać momo. Odbiorę sobie momo. Tutaj. Tylko jakieś wpisy. To też damy jej momo. Na przykład loda. Dobra i... Aha, i jeszcze tutaj. O, aż piętnaście momo. Bardzo dziękuję. trzy tysiące. O, jednorożca dostałam. To dam jej koniczynkę. Dobra. I jeszcze sobie wyślemy momo na moje drugie konto. Agusia kropka p l. Tam też możecie wpadać, choć tutaj właśnie jestem najaktywniejsza. Więc też damy momo. No i ja chyba już kończę ten filmik. Piszcie propozycje filmów w następnym odcinku. Yy, zrobię na pewno jakieś propozycje z komentarzy. Albo może sama coś wymyślę. No więc popatki!